A Berkowicz miał mniej szczęścia, słuchaj, bo generalnie próbował wynieść patelnię z pokrywą, co nie jest bez znaczenia, i serwis obiadowy 18 talerzy, czyli ewidentnie domówka miała być, słuchaj.
Pytanie, czy te talerze były razem spięte, czy każdy trzeba było, wiesz...
Wiesz co, wziął torebki strunowe, 60 sztuk, więc prawdopodobnie wpakował tam te talerze.
Okej.
Fartuch kuchenny. Nie wiem, mówiąc szczerze, po co dwa kable USB.
Chciałem zobaczyć ten fartuch, wiesz? Nie wiem.
Ja też fartuch Berkowicza, wiesz, fartuch Berkowicza <laughs> naprawdę bardzo interesujący musiał być.
Jaki tam wzorek był na tym.
Słuchaj, 394,95, wiesz, i tak przeszedł, tłumaczy się, co już państwo bez wątpienia słyszeli, że on w słuchawkach to kasował w kasie automatycznej i no i nie słyszał tego pikania, tak? I został złapany, Państwo, jak mnie ekscytuje ta historia.
Wylegitymowany.
Wzięli od niego dowód. O. <laughs> Zapłacił mandat, nie przyznał się, że jest posłem, ale ciekawe jest to, że słuchaj, to co kupił i skasował, to tego nie zabrał, a to, czego nie skasował, tylko se wziął, to też oddał, wszystko oddał, a zapłacił 500.
I jeszcze mandat zapłacił.
Czyli generalnie ta lewackość go nacięła.
No totalnie. No ale wiesz, bo jak się tłumaczy w ogóle Berkowicz i jego koledzy z Konfederacji go tłumaczą? No on taki roztargniony zawsze jest. No zawsze taki był, no taki jest. Taki się urodził i taki jest, słuchaj.
18 talerzy. Słuchaj, jest pewien problem. Otóż on paragonu nie chce pokazać. Bo wiesz, bo generalnie kasujesz te rzeczy, to zakładam, że robisz zakupy na 10 tysięcy.
Ciekawe, prawda?
No to tam powiedzmy 300 zł może nie zauważysz. <laughs> Ale jak robisz takie szybkie zakupy, jak on twierdzi, i nie zauważasz rzeczy za 400 zł, czyli generalnie...
Szybkie zakupy w Ikei. Wiesz co, szybkie zakupy w Ikei to, wiesz, hot doga można kupić na szybko, a...
Słuchaj, bo są tacy, bo on raz się tylko zareagował, jak pogroził sądem pewnej użytkowniczce, mam dzisiaj problem z dykcją przy tym Berkowiczu. Pogroził jej, jak napisała, może to pracownica Ikei, że on skasował tylko łyżkę cedzakową za 9,99, wiesz? A reszta mu nie weszła. I on nie zauważył. Czyli, wiesz, kasujesz łyżkę cedzakową, patelnię, worki strunowe, talerze i wychodzi ci 9,99, płacisz i idziesz.
Czyli mówisz, że <laughs> Słuchaj, ale czyli mówisz jeszcze więcej mówisz, czyli mówisz, że łatwiej z łyżkę cedzakową zeskanować niż talerz na przykład.
No ewidentnie tak.
Czy to jest w ogóle...
Ja uważam, że to jest... Ta Ikea jest taka niepraktyczna bardzo.
Też mi się tak wydaje. Wiesz, to jest taki, wygląda, jacyś tacy amatorzy trochę.